Uff, jedziemy w ostatnią trasę przedwakacyjną. Potrzebuję wakacji. Jeszcze po drodze muszę zajechać do sklepu kupić kawę i pastę do zębów, bo tego mi zabrakło. A nie chcę mieć tej logistyki do ogarnięcia w trasie. Powrót opałów oznacza, że muszę korzystać znowu z mojej lodóweczki. Uff. Na okres dowiezienia do pracy, bo zanim dowiozę, zanim się tamta lodówka schłodzi, to sałata może zwiędnąć, nie? trzydzieści stopni. I układam rzeczy w samochodzie. E, nie z tego względu, że jest klima, chociaż to też, ale z tego względu, że mam rower w, w bagażniku, bo byłem w Nowym Jorku, nie? Przy okazji rower trochę wyczyściłem w domu, ogarnąłem rzeczy. Jedziemy nie do British Columbia, zmiana, tylko najpierw jedziemy do Ontario, przepiąć naczepę i z Ontario jedziemy do Calgary, gdzie mam dwie zrzutki w poniedziałek. Dzisiaj jest czwartek, będę w poniedziałek w Calgary i od tego momentu będzie miał dwa tygodnie, żeby mi ściągnąć do Montrealu. No mam nadzieję, że mu się uda, bo nie chce mi się zmieniać biletu na samolot, bo dziewiątego lipca lecę, nie? Powinno być ok. Powinno. Zobaczymy. Dzisiaj dojazd do pracy trwa, będzie trwał ponad półtorej godziny, bo ee, nawigacja mnie prowadziła ulicami, bo autostrady są wszystkie zawalone. No jest przed długim weekendem, nie? Po prostu to jest masakra. Pewnie z bazy wyjechać też będzie problem. Ale spokojnie, do Calgary mam na poniedziałek. Wystarczy, dzisiaj dojadę do tego Toronto, przepnę się. Może nawet pójdę spać się tam pod tamtą firmą, gdzie się przepnę albo wyjadę z Toronto ciut na północ i później już będę miał na luzie do trzy dni do, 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 do jazdy. Ale mówię wam, to miasto to jest z roku na rok coraz gorzej. Czasami niektóre światła w Montrealu tak przełączają się w tryb awaryjny i migający czerwony to znaczy stop dla wszystkich. <laughs> I zasada jest to pierwszy podjedzie, ten pierwszy jedzie. A dalej światła działają. Zrozum, co z tego. No będzie wyjazd na luzie w sumie. Podejrzewam, że w Calgary swoje odstoję, no ale ja bym chciał jak najszybciej e, się załadować, no bo z Calgary co? No z Calgary będzie na Stany trzeba jechać. Albo może na pusto do Waszyngtonu, nie wiem, no. Z Calgary to też jest lipa. E, ale do Calgary będzie na spokojnie, bo mówię, dzisiaj do Toronto. E, może wyjadę z Toronto, zobaczę jak się będę czuł. Mm, na północ czterysetką i pojadę sobie drogą numer siedemnaście wakacyjnie. Bo te, ta mrożonka nie jest ciężka, to są croissanty czy coś, więc e, zimy nie ma, tam są ładne widoki. Pojadę sobie, normalnie się jedzie jedenastką, nawet z Toronto. To jest tam, różnica w kilometrach jest niemała, dwa, e, nieduża, dwadzieścia kilometrów, ale ja pojadę drogą numer siedemnaście, żeby było ciekawiej. No i później e, jutro dojadę gdzieś tam za Sault Ste. Marie. E, Wtorek prerię, e, nie. E, sobota prerię, niedziela dojadę do Calgary i mam zrzutki w Calgary w poniedziałek po południu. Dwa centra dystrybucyjne. Kamionami postawili pod tym. Blisko, dobra, teraz najgorszy moment. Pakować się. Wzięli go na warsztat? Ciekawe po co, nic nie pisałem. Hmm. Dobra, dobra, ale spokojnie na bazie. Niebywałe. Jeszcze się przyjadę później, jak będę wyjeżdżał e, na parking aut pracowników, to będzie dobry wskaźnik, ilu odeszło. Dobra, ja samochód, już najgorsza rzecz za mną. Samochód postawię, upewnię się, że pozamykałem wszystko, szyberdach. Chociaż dzisiaj nie używałem, bo jest za gorąco. Poukładam rzeczy w traku i idę na górę po papiery o siedemnastej, żeby wyjechać. No nic, to jedziemy. Jestem zły na siebie, bo jak zwykle czegoś zapomniałem z domu. Tym razem moich chlebków. Nie zmarnują się, bo są w zamrażarce, ale czy ja je zdążę zjeść przed Polską? Jestem zły! Będę musiał kupić jeszcze chlebki gdzieś po drodze. A mówię wam, w traków logistyka to już jest całkiem inna, nie? Dobra, jadę się podczepić pod naczepę i spalam stąd. Dobra, ale ja jadę na warsztat, bo mi nie działa dmuchawa. Na dzień dobry. Co oni zrobili z tym trakiem? Z tyłu działa, z przodu nie. O, w mordę. Sprawdzili te bezpieczniki, wszystko gra. Ale dalej nie dmucha. I mówi, że to najprawdopodobniej dmuchawa. Ona mówi, tak mają. Po prostu pyk i zdychają. Mówi, pół godziny, godzina roboty. <laughs> To ja idę do sklepu kupić te bułki. Bo nie ma sensu jechać przez cały Montreal do domu, w stronę domu, nie? I mi zajęło teraz trzy godziny w tą i z powrotem. A tutaj jest sklepik Super C niedaleko, więc kupię sobie te same bułki. Mechanik powiedział mi więcej godziny, no to półtorej godziny minęło, wracam do kamiona. I mam bułki. <laughs> Teraz mogę jechać trasę. Mam nadzieję, że już jest zrobione. Jakbym siódmej sobie wyjechał, to akurat w Toronto jest problem, bo tam był wypadek śmiertelny w środę. Duży wypadek i uszkodził. Podczas tego wypadku była uszkodzona nawierzchnia i mieli to zrobić do po piątku rano, nie? Także w Toronto jak przyjadę w nocy, to będzie w sumie dobrze. Eee, historia tego wypadku jest niesamowicie tragiczna. No. Kierowca cysterny, on chyba wiózł paliwo lotnicze. Eee, nie wiadomo z jakich przyczyn wjechał na przeciwny pas, czy zasłabł, czy coś. Czołowe zderzenie z innym trakiem, obydwoje kierowcy eee, śmierć na miejscu i tam jeszcze osobówka się spaliła, ale z osobówki zdążyli uciec. Eee, I gdzieś widziałem E, nagranie z tego wypadku, na kam- ktoś kamerką to złapał, nie? No to, to był wybuch, masakra. Także tak, idziemy zobaczyć, czy jest mój truck gotowy, bo już wypadałoby wyjechać tą ostatnią trasę. O, już jest zrobiony, okej. Spytam się go. Czy jest zrobione, czy można jechać? Zrobiony jest, działa, sprawdziłem. Nawet nie idę pytać w środku. Dobra, parkuję auto, spadam. O siódmej wyjadę, no to z dwugodzinnym spóźnieniem. Ale mówię, czasu mam. Tym bardziej, że dostawa jest w Calgary dopiero po południu, także jeszcze mam poniedziałek, żeby dojechać, nie? Ewentualnie. Do Toronto będę ciągnął trzy osiówkę. Będę musiał po drodze zatankować paliwo do pełna jak zwykle.
De la L N H, encadré dans son bureau.
Dobra, przeglądzik i spadamy. Miastowi na bazie to się spytam, czy mogą mi zatankować chłodnię. To wtedy będę mógł jechać non stop. Oni mają kod od dystrybutora. Powiedział, nie ma problemu. Jak on odjedzie, to ja podjadę i mi zatankuję. Ale tu jest syf na tej bazie, ten kurz. Tutaj coś zamknięte, będą chyba asfaltować, ale wątpię, żeby ten plac wyasfaltowali, ale tutaj latem już wolę błoto, już po prostu sam fakt otworzenia drzwi, nie? Masakra. Dobra, zatankuję mi, to zrobię dzidę prosto na Toronto, przepinka i wyjadę z Toronto. No tak o trzeciej, drugiej nad ranem pójdę spać. Tylko aby wyjechać z Toronto, bo jakbym spał pod firmą, tam można, no to później o ósmej rano będę w korkach w Toronto, a tego nie chcę. Przyszedł z chipem, wpisał e, numer naczepy i uruchomił pompę. To trzeba chipa mieć, tak w Polsce kiedyś na Lotosie było. No dobra, wszystko zrobione, można ruszać. To jest paliwo czerwone, to nie jest... Tego do traka nie można wlać. Bez akcyzy. Dobra. Uuu, trochę przeboi było. Ale wiecie co? W sumie dobrze, że ten, ta dmuchawa akurat teraz się zepsuła, a nie jakbym był gdzieś w trasie. No to by była masakra. Ja tak w bordowym miałem, nie? Tylko z tyłu mi działało i z Teksasu wracałem bez dmuchawy. Uuu. Siódma wieczorem jeszcze korki w tym mieście, no po prostu to jest masakra. Dwie lewe, dwa lewe pasy zamknięte przed nami. Dojeżdżamy do tego miejsca, gdzie był ten wypadek. Podróż idzie dobrze. Jak wyjechałem z Montrealu, ee, dość szybko te korki się rozwiały. Później zachód słońca, no i tułaczka po czterysta jeden non-stop. Od momentu wyjazdu z bazy nie zatrzymałem się ani razu.
Ajax Pickering to jeszcze trochę. Tutaj to chyba normalne roboty. Mówię, lepiej to przeskoczyć w nocy. Tak debatuję ze sobą, gdzie spać, czy spać tam, gdzie będę zrzucony naczepę, czy jeszcze wyjechać z Toronto, tylko że no przepinka będzie trwała piętnaście dwadzieścia minut. No to tak wyjadę stamtąd w pół do drugiej, później jeszcze godzinę jechać, to w pół do trzeciej, no to tak trochę będzie, nie? To jeszcze korki, może po prostu iść tam spać i, i tyle. Wstać o dziewiątej, o dziesiątej wyjechać, bo jutro i tak nie będę jechał wszystkich godzin, bo mi zje dzisiaj, nie? Już po dwunastej mi zacznie zjadać. Z trzynastu mi zostaje na przykład jutro około dwanaście albo jedenaście godzin. A, tutaj to roboty. Jak wracałem z tym mięsem z Colorado, już nie nagrywałem, nie? No to miałem pod-, podobną sytuację. Eee, wstałem chyba o jedenastej wieczorem. Tak, skończyłem o trzeciej po południu, osiem godzin pauzy, mówię, wstanę o jedenastej wieczorem. Zostało mi tam sześć godzin jazdy do bazy, dociągnę to na piątą rano, nie? No i przed Toronto się zaczęło asfaltowanie z wężka, z czterech pasów do jednego. W sumie nie było tak bardzo tragicznie, ale z dobre pół godziny w nocy straciłem, nie? No i to, to, i to może dzisiaj być to samo, także ja coś czuję, że dojadę tam, przepnę się i się spytam, czy mogę tam spać, jak tak, to osiem godzin tam śpię i już. Tutaj to się stało. Pickering jest, jeszcze naprawiają. No już wszystko otwarte, tylko jakieś prace jeszcze robią. No, to już wyasfaltowali na nowo. Tu, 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 tu to się stało. Ten kawałek był wyasfaltowany. Masakra. Roboty. Asfaltują, zrywają, a później asfaltują. I co? O, czterysetka na północ też jest zamknięte, są trzy pasy. Wszędzie roboty. Że jak ja wyjadę, to też mogę mieć. Jeżeli się przepnę i będę chciał wyjechać na północ, to też mogę mieć jakieś tam komplikacje. Nie wiem. Po drugiej stronie miasta też część drogi pozamykana, ale idzie dobrze, nie? Patrzę, z drugą, z dru-, w drugą stronę też idzie dobrze, to może jednak ucieknę. I się troszeczkę przewietrzę. Ja jestem już zmęczony, nie? Jak się troszeczkę przewietrzę, to może odzyskam trochę sił.
Zrobili betonową autostradę, ale na beton kładą warstwę asfaltu. Jest nowy odcinek. No, latem właśnie tak jest. Dużo robót drogowych. Naczepa, którą odbieram, była ładowana wczoraj w nocy. Ciekawe, jaki tam będzie stan paliwa. Nie wiem, takie jakieś uczucie, jakby coś się z tym trakiem zmieniło. I-Shift tak jakoś bardziej szarpie. Inaczej chodzi, nie wiem. Dobra, nie za szybko. Idziemy do biura. Chyba jadę dalej, bo co? Szybka piłka, szybka przepinka. Dobra. Drzwi numer sześćdziesiąt trzy tutaj. I naczepa jest ten. Już. Byłem w ubikacji, umyłem ręce. Teraz się trochę ten... I wyjadę za Toronto. Szybko pójdzie. Przepinka będzie trwała wszystko razem piętnaście minut, więc to jest spoko, nie? To jest spoko. Tą trzyosiową się zawsze inaczej cofa. Nie otwierać drzwi, zostawić miejsce z tyłu, żeby mogli otworzyć drzwi i sobie ją zdejmą jutro rano. Dobra, teraz szybko znaleźć moją naczepę T K cztery trzy dwa dwa. Dość nowa, ona gdzieś tam jest. Trochę tych naszych naczep tu jest. Proszę, widzę już ją. T K cztery trzy dwa dwa. O, jest jakiś problem na pięć dziewięć sześć zero dziewięć zero, zobaczymy jaki.
A, P M G. Nic takiego. Już. Teraz szybko obchód mojej i spadam. Jak zwykle. Na chłodni. Paliwa dużo nie ma, ale do jutra starczy. Zawieszenie, oni tutaj lubią spuszczać zawieszenie. Jak jest dobrze. Okej. Sprawdzimy, czy drzwi są dobrze zamknięte. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobrze są zamknięte. Plomba trzy dziewięć pięć dwa. Cztery ostatnie numerki. Pasa oczywiście nie dali, bo po co dać pas? <laughs> Tu się wszystko zgadza. Światła działają. Opony w dobrym stanie. Można zasuwać. Ochrona się pyta, sprawdziłeś ten plombę, numer? Mówię, sprawdziłem. Okej. On nawet nie sprawdził. No i wio! Wyjeżdżam na czterysetkę i pierwszy lepszy parking, jaki będzie na autostradzie czterysta w stronę północy. Kotwica. Elegancko sobie opędzluję Toronto i, i nie będę się martwił o korki. A jutro rano na pewno by były korki. Piątek, puh, na bank. Taka przepinka to fajna sprawa. Człowiek wie, że nie straci dużo czasu, robi to swoim rytmem. Eee, I dużo lepsze niż wcześniej, co się zrzucało tą tą sałatę w Walmarcie, nie? W Mississaudze. Także taka przepinka to to jest to. <laughs> Spróbujemy service center zaraz na wyjeździe, ale z tego co kojarzę, tutaj rzadko jeżdżę, ale z tego co kojarzę jest bardzo mały. No ale może będzie, jak nie to za czterdzieści kilometrów jest duży truck stop. Petropass. No ja już bym tutaj chciał się położyć spać, bo już jednak to już jest Ciut późnawa pora. Tu na poboczach to przeganiają niestety. Zobaczmy, czy będzie jakieś miejsce dla mnie, czy nie. Jest, nie ma, jest, nie ma. Ta, jest. <laughs> No tak, zostawiają kurczę te wywrotki. O, w mordę. Robią prywatne parkingi. To jest chamstwo. No więc nie ma parkingu. No więc trzeba jechać dalej. trzydzieści pięć kilometrów jeszcze. A może tutaj jeszcze są miejsca? Ha, jest. No to się udało. Niby bus only, ale huk z tym tam. Tylko jak ja stąd wyjadę? No ta, nie, wiesz co? Nie podoba mi się to w ogóle. Jadę dalej. Ta, ja stąd nie wyjadę. Muszę się cofnąć. Jest tak zrobione, że do bani jest. Nie? Tu by był problem z wyjazdem. Jak widać po śladach. Kurde. Dobra, jadę dalej. Może tutaj jeszcze coś będzie. Tu się przykleję. Okej, dobra, tutaj jest. Spoko. Wystarczy. Dziękuję. Do widzenia.